I ruszają wicemistrzynie świata. Wyrównanie będzie po 500 metrach, a nie po 400. Więc spokojnie, spokojnie. Tam Niemki uciekły mocno do przodu. Hiszpanki przed Polkami. Małgosia Hołub-Kowalik, a Brytyjka Pippi za Polką. Małgosia dogoniła i przegoniła Hiszpankę. Niemki w strasznym tempie otwiera Miller. Małgosia, która zawsze biega niesłychanie ekonomicznie, wspaniale. I proszę zobaczyć, co teraz się dzieje na tej ostatniej prostej. Za chwilę będzie wyrównanie, ale dopiero po 500 metrach. Najpierw trzeba podać pałeczkę, odbierze ją Kornelia i Kornelia i już mają w garści. Brytyjki są na pewno groźne. Williams tam rusza. Będzie Kornelia na drugim miejscu na razie. Niemki na trzeciej pozycji. Co robi Kornelia? Czyżby chciała od razu zaatakować? Polki na pierwszej pozycji. Kornelię trochę poniosło. Ale może czuje się po prostu mocna nasza osiemnastolatka rewelacyjna z Gorzowa Wielkopolskiego. Kornelia, tam się Niemka mocno czai do ataku. To jest Schwab. I ostatnia prosta tej sztafety, tej drugiej zmiany. Włoszka tam przystępuje do ataku, bo to jest Marciando. Kornelia się broni, Brytyjka się zbliża. Justyna Święty-Ersetic czeka w pogotowiu. Justyna wyjdzie pierwsza, Kornelia oddaje, tak chyba. Justyna, jednak Brytyjka przed nami. Brytyjka i Włoszka. Justyna spokojnie, jak zwykle, da się wyszumieć rywalkom. W jakiej formie jest Justyna? Trener Matusiński nas przed chwilą uspokajał, że wszystko jest w porządku. Brytyjki uciekają w strasznym tempie. Liverpool. A potem na ostatniej zmianie będą miały Nielsen, a Justyna jakby czekała z wyrokiem, jakby z podniesionym asem nad głową. Rusza na ostatniej prostej na tym stadionie, niezwykła przegrywać Justyna Święty. Proszę zobaczyć, jaki gaz, jaka klasa. Tu z każdym krokiem będzie przewaga i tak rzeczywiście jest. Justyna Święty teraz musi oddać Natalii Kaczmarek. I Natalia musi ruszyć jak z armaty. Wygrała bieg indywidualny. Tuż za nią jest Brytyjka. Brytyjka Nielsen. Włoszki zostały już kęs z tyłu. Natalia spokojnie, jest mocna. Nie musi tutaj szofować siłami. Musi spokojnie pierwsze 200 metrów. A potem odebrać Brytyjkom nadzieję na ostatniej prostej.
Natalia ma to pod kontrolą. Wierzymy w to głęboko. Połowa ostatniego okrążenia. Za chwilę do mety 150. Brytyjka ma nadzieję. Brytyjka ma jeszcze wiarę. A Natalia ma siłę i klasę. I ostatnia prosta, Natalia do mety. Natalia Kaczmarek. Nie ma żadnych wątpliwości, że wygramy tę sztafetę, że Polska odniesie 10. zwycięstwo. Po raz kolejny polskie dziewczyny. 3:20, 6:37. Polska, Wielka Brytania i Włochy.
No i gromimy.